Cześć! W tym filmie pokażę Wam, jak postępować w przypadku zerwania linii energetycznej. Ale proszę zasubskrybuj kanał oraz zalajkuj, żeby ten film mogła zobaczyć większa ilość osób. Dzięki. Pod żadnym pozorem nie zbliżajcie się do takiej linii. Żeby nie stworzyć innym takiego zagrożenia, zadzwońcie pod E S O na numer jeden osiem pięć dwa lub po prostu na sto dwanaście. Z samochodu koniecznie na dwie nogi. Także nie dotykajcie metalowych elementów w samochodzie. Przy zerwaniu takiej linii trzeba przemieszczać się w inny sposób, bo trzeba złączyć do siebie nogi i dużymi skokami przemieszczać się im dalej od słupa, tym lepiej. Bzz. Dobra, jeżeli podobał Wam się filmik, zostawcie proszę lajka oraz subskrypcję. Naprawdę motywuje mnie to do nagrywania. Dzięki.